Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ciekawostek z cyklu Czy wiesz, czyli krótkiej formie, w której przedstawiam różnorakie właśnie ciekawostki związane z grami, ale docelowo nie tylko. Słuchajcie, dzisiaj powiem Wam ciekawostkę, którą znają zapewne ci z Was, którzy oglądają moją serię Let's Playów z gry BioShock Infinite, ale ponieważ nie wszyscy oglądają, co widzę po <laughs> liczbie wyświetleń tam, a przede wszystkim przybywa Was ciągle na kanał, więc zdradzę Wam ją też i tutaj, ale przy okazji zachęcam do obejrzenia właśnie mojego Let's Playa z BioShock Infinite, ponieważ staram się tam jak najwięcej właśnie takich różnych rzeczy o tej grze ładować. No ale ta ciekawostka nadaje się też do Czy wiesz. Słuchajcie, nie wiem, czy kojarzycie takie charakterystyczne automaty, bo w wszystkich częściach BioShocka zakupy robimy w takich automatach, które nawołują do nas tym śmiesznym głosem. W jedynce jest to Circle of Value z takim klaunem, właśnie z takim przesterowanym troszeczkę specyficznym głosem, a w Infinite jest to Dollar Bill. Słuchajcie, głos tego automatu to jest tak naprawdę głos głównego twórcy i pomysłodawcy BioShocka, czyli Kena Levine'a. Sam twórca podobno niezbyt przepada za swoim głosem. Uważa, że jego głos jest dosyć dziwny, taki nosowy i uznał, że to będzie pewna forma takiej autoironii, jeśli właśnie swój głos do gry umieści w takiej formie. Więc ten charakterystyczny głosik właśnie, który tam nawołuje, żebyśmy dokonali zakupu, wiecie, na przykład w Infinite to jest te hasła na przykład Who needs competition when you have quality? Albo I appreciate a lady who appreciate value. To jest głos Kena Levine'a. No i on właśnie mniej więcej tak brzmi, prawda? Chyba nawet mi to nieźle wyszło. I to jest właśnie ciekawostka na dziś. A Was jeszcze raz serdecznie zapraszam do oglądania Let's Playa z BioShock Infinite. Jestem wielkim fanem tej gry, więc myślę, że możecie się co nieco od niej, ode mnie dowiedzieć, a na pewno staram się prowadzić ten let's play w specyficznym klimacie, no bo kurczę, jestem takim fanem, że już chyba bardziej nie <laughs> mogę być i to chyba to widać po prostu po tym, co sobie zostawiam na ciele, tak? BioShock Infinite już będzie zawsze ze mną, a Wam dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych ciekawostek z cyklu Czy wiesz?